Doktor Marcin Gołębiowski, dyrektor Centrum Promocji U M C S, jest dzisiejszym gościem Akademickiego Kwadransa Przedsiębiorczości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie Marcinie, spotkaliśmy się w jednym konkretnym celu, żeby porozmawiać o zbliżających się drzwiach otwartych na U M C S, jednym chyba z takich największych wydarzeń, które jest skierowane do naszych potencjalnych kandydatów na studia. Proszę powiedzieć, jak będzie przebiegało całe przedsięwzięcie, gdzie, kiedy należy się zgłosić, co będzie się działo na drzwiach otwartych.
Tak, jak tutaj pani słusznie wskazała, jest to jedno z takich największych wydarzeń stacjonarnych, które odbywają się na naszym uniwersytecie w ciągu roku akademickiego. Oczywiście wydarzenie jest głównie skierowane do kandydatów na studia pierwszego stopnia i studiów jednolitych magisterskich, natomiast no oczywiście osoby, które są zainteresowane ofertą studiów drugiego stopnia, również mogą uczestniczyć w tym wydarzeniu. Imprezę rozpoczynamy już, że tak powiem, cyklicznie zawsze o godzinie dziewiątej. W tym roku główne wydarzenia będą realizowane w budynku Wydziału Ekonomicznego i Rektoratu na parterze i na pierwszym piętrze. No natomiast tutaj wszystkie wydziały zlokalizowane w Lublinie mają swoje programy wydziałowe i również organizują w tym, w tym dniu różne wydarzenia. Na część wydarzeń są wcześniejsze zapisy, na część wydarzeń uczestnicy mogą po prostu przychodzić bezpośrednio zgodnie z programem. Oczywiście oprócz tego toczy nam się niejako niezależnie taka impreza związana z rozgrywkami sportowymi o Puchar Rektora U M C S. Co roku organizujemy, jest to skierowane do naszych szkół partnerskich, gdzie uczniowie tych poszczególnych szkół mogą w różnych kategoriach sportowych brać udział, no i zwyciężać, otrzymywać pewne nagrody, puchary z rąk magnificencji rektora. Oczywiście w tym samym czasie organizujemy specjalny program dla kandydatów zagranicznych, którzy przyjeżdżają. Obserwujemy, że coraz większa liczba takich kandydatów nam przyjeżdża i uczestniczy w tym wydarzeniu i dla nich też mamy specjalny program.
Mhm. Główny, główny budynek, w którym rozpoczyna się, w którym nastąpi otwarcie drzwi, drzwi otwartych, tegorocznych drzwi otwartych, to jest budynek rektoratu i Wydziału Ekonomicznego. I co tam się będzie działo od godziny dziewiątej?
Mhm. Od godziny dziewiątej na parterze mamy zlokalizowane stoiska poszczególnych wydziałów.
Więc w pierwszej kolejności osoba będzie mogła bezpośrednio porozmawiać z reprezentantami tych, tych wydziałów, otrzymać szczegółowe już informacje dotyczące oferty kształcenia tychże wydziałów. Natomiast oprócz tego mamy zlokalizowaną na pierwszym piętrze taką strefę związaną z edukacją trzy zero, czyli pewne nowoczesne formy nauczania. Prezentujemy, prezentujemy no różne takie mm, formaty typu, typu, typu jak, jak funkcjonują roboty, yy, jakieś takie automatyczne, z, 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 że tak powiem, nieskomplikowane mocno sprzęty. Yy, Oprócz tego odbywa się prezentacja oferty edukacyjnej w różnych językach. Oprócz tego no, też jest prezentacja poszczególnych wydziałów, ale prezentują to przedstawiciele tychże wydziałów. Natomiast na Wydziale Prawa Administracji na parterze mamy taką strefę studenta, gdzie się prezentują organizacje studenckie, które pokazują, czym się zajmują, w jaki sposób osoby, które przychodzą do nas na uczelnię, no, mogą rozwijać swoje zainteresowania, swoje pasje, bo oczywiście uczelnia to nie tylko nauka, ale to również czas spędzony poza y, murem poszczególnych wydziałów y, i możliwość skorzystania z oferty y, naukowej, z oferty badawczej, sportowej, artystycznej, no i ze wszelkich możliwości rozwoju osobistego.
Mhm. Czy oprócz takiej oferty stricte edukacyjnej, czyli wystawianie się wydziałów, bo na każdym takim stoisku wydziałowym są studenci i są pracownicy danego wydziału, tak?
Mhm.
Gdzie bezpośrednio będzie można się dowiedzieć jakby o, o kierunek studiów, o specjalizacji, jak się studiuje na danym wydziale.
Tak, tak, tak.
Czy mm, wtedy też będzie można poznać jakieś inne jednostki y, uniwersyteckie, zapoznać jakby z całą strukturą uniwersytetu, tak?
Mhm. Mhm.
Żeby taki młody człowiek dowiedział się, że uniwersytet to nie tylko same wydziały i wybrane kierunki studiów, tylko jeszcze coś więcej. Czy to już nie wchodzi w zakres drzwi otwartych?
Nie no, oczywiście prezentujemy wtedy pełną ofertę naszego uniwersytetu, nawet przez to, że organizujemy takie wycieczki po kampusie, czyli pokazujemy nie tylko budynki dydaktyczne, natomiast pokazujemy też kampus akademicki, który jest jedyny w swoim rodzaju w Polsce. I pokazujemy zarówno Centrum Kultury Fizycznej, Akademiki, pokazujemy Centrum Kultury A C K Chatkarzaka. Co jest też bardzo istotne w tym okresie, osoby, które nie do końca jeszcze wiedzą, jaką tą ścieżkę edukacyjną chciałyby wybrać, mają możliwość no, takiej rozmowy z doradcą zawodowym, z doradcą edukacyjnym. I tutaj od lat stosujemy formułę, że nasi eksperci z Biura Rozwoju Kompetencji prezentują i wspierają też dobrym słowem, wskazują też, jak ta ścieżka, czy to edukacyjna, czy to zawodowa, powinna takiej osoby wyglądać. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Również mamy specjalny program, który realizujemy wspólnie z Okręgową komisją egzaminacyjną, czyli z O K E, gdzie eksperci przyjeżdżają i przedstawiają no, zasady, za-, zasady maturalne, w jaki sposób nie tylko się przygotować do matury, ale później ją poprawnie po prostu napisać.
Egzaminacja. Mhm. Czy podczas tej wycieczki po kampusie można zajrzeć do budynku każdego wydziału? Czy na wydziałach też są jakieś oddzielne imprezy, są jakieś oddzielne wydarzenia, czy tylko wszystko jest skupione w, na Wydziale Ekonomicznym?
Wszystkie budynki uniwersyteckie, wydziały są jak najbardziej otwarte dla kandydatów. No i wydziały, no muszę przyznać, że co roku coraz bogatsze programy przewidują dla kandydatów. Różnego rodzaju, zarówno prezentacje, wykłady, warsztaty, laboratoria, eksperymenty, więc widzimy, że każdy wydział stara się przedstawić taką specyfikę funkcjonowania tego wydziału i też zaprezentować takie szybkie, krótkie nawet zajęcia, właśnie głównie nawet pod kątem Wydziału Chemii, Wydziału Matematyki, Fizyki, Informatyki, Wydziału Biologii i Biotechnologii, no jak w praktyce ta nauka wygląda, więc każdy kandydat będzie mógł doświadczyć, co dla nas bardzo istotne, bo taki jest cel tej imprezy.
Mhm. Co prawda z wydziałami, które są na terenie kampusu, nie ma problemu, a na przykład Wydział Artystyczny czy pedagogika, pedagogika i psychologia też wtedy mają swoje wydarzenia na, na terenie budynków?
Tak, oczywiście. Wydział Artystyczny co roku wtedy organizuje taki przegląd, przegląd talentów, prezentując zarówno możliwości kształcenia w tym Instytucie Muzyki, jak i w Instytucie Sztuk Pięknych. Więc osoba, która przyjdzie, to są bardzo często osoby zdecydowane, które mają też takie umiejętności artystyczne i chcą poznać, czy będą miały możliwość nie tylko rozwijania tych umiejętności artystycznych, ale również poznać też swojego mistrza. Bo to też jest kwestia specyfiki tych kierunków, które są tam prowadzone, więc też nauczyciele akademiccy uczestniczą, prezentując, co też mogą zaoferować tym młodym kandydatom i w jaki sposób mogą rozwinąć, pomóc w ich rozwoju artystycznym.
Mhm. Większość wydarzeń ma formułę otwartą, ale też wspomniał Pan o tym, że na część z nich istnieje konieczność rejestracji. Jakie to są te eventy, które wymagają rejestracji, gdzie się można zarejestrować, jak jest z liczbą miejsc?
Mhm.
Proszę powiedzieć, jak to wygląda.
To już tutaj wspomniałem prezentację ekspertów z O K E. Na nie obowiązuje wcześniejsza rejestracja. To będzie duża aula, natomiast widzimy, że na chwilę obecną stan tych zapisów no, już przekroczył siedemdziesiąt procent, więc osoby, które są zainteresowane, muszą się już spieszyć z tego względu, że rzeczywiście ta, ta, ta liczba, ten limit już jest praktycznie zapełniony. To samo jeżeli chodzi o warsztaty głównie eksperymentalne. Tam też obowiązują za-, zapisy, w związku z tym, że mamy no, określoną wyporność, czy to też określoną możliwość przeprowadzenia pewnych eksperymentów, no bo musimy wykorzystać czy to laboratoria, czy to inne tak naprawdę próbówki, niepróbówki, więc tego typu materiały no, mamy w ograniczonej liczbie. Natomiast no, zachęcamy, żeby odwiedzać naszą stronę internetową. Tam te informacje szczegółowe też są zamieszczone, informacje, w jaki sposób można się zapisać, do kogo kierować takie zapytania. No ale przede wszystkim zachęcam do odwiedzania strony internetowej U M C S, U M C S kropka P L.
Mhm. Czyli na głównej stronie U M C S-u każda osoba, która jest zainteresowana przyjściem w przyszły czwartek, tak?
W przyszły piątek, w przyszły piątek, tak, tak, tak.
W przyszły piątek, w przyszły piątek, bo to jest szósty mar-, szósty w piątek.
To jest szósty w piątek, tak, tak.
E, powinna śledzić naszą stronę internetową, znaczy naszą, czyli uniwersytecką, i tam szukać odpowiednich linków do zapisu. A patrząc z perspektywy tych wcześniejszych drzwi otwartych, które się odbywały na naszym uniwersytecie, co się cieszy największą popularnością? I nie chodzi o wydział, tylko o jakie wydarzenia, jakie są pana odczucia, czy te drzwi, ten cała, całe przedsięwzięcie jakby zmienia się z roku na rok, jakby na co przede wszystkim kładzie się nacisk?
Tak, no my też musimy niejako zmieniać ten program, dostosowywać do oczekiwań młodych ludzi, tych młodych osób.
Mhm.
Na początku, jak, jak zaczynaliśmy organizację Drzwi Otwartych, głównie nastawialiśmy się na te spotkania, prezentacje, które są organizowane bezpośrednio niejako w tym sercu Drzwi Otwartych. Natomiast teraz zachęcamy do tego, żeby osoby doświadczały. Doświadczały y, przez to, żeby wychodziły i szukały też swojego miejsca na wydziałach. I też oferty, która jest skierowana bezpośrednio y, do nich. Dlatego coraz więcej tego typu, tego typu formuł, czy to zajęć prowadzimy. Widzimy, że też coraz większym zainteresowaniem cieszą się konkursy. Różnego rodzaju olimpiady, konkursy wiedzy, czy to językowe konkursy, czy to wiedzy o parlamentaryzmie, na przykład Wydział Prawa taką formułę zastosował, więc widzimy, że tego typu konkurencja no, też jest czymś fajnym, bo te osoby mogą się poznać z innymi, może przyszłymi koleżankami i kolegami z, z tej takiej studenckiej ławy, czy też po prostu no, mogą też się zmierzyć, jak wygląda stan ich wiedzy, no dwa miesiące jeszcze przed maturą, więc no, w tym roku trochę wcześniej organizujemy Drzwi Otwarte, właśnie żeby jeszcze te osoby miały czas na to, żeby się zastanowić i czas na to, żeby no, zmierzyć się z materiałem matur- maturalnym, no i żeby się odpowiednio przygotować do rekrutacji, którą już rozpoczynamy w kwietniu na naszym uniwersytecie.
O rekrutacji już mówiliśmy, także mam nadzieję, że wszystkie osoby, które są zainteresowane studiowaniem na naszym uniwersytecie, wiedzą, jak <laughs> należy Jak, jakie czynności należy wykonać, żeby się po pierwsze zarejestrować, a, a potem w następnej kolejności, żeby stać się naszym studentem. E, tak na zakończenie prosiłabym o podsumowanie jeszcze daty, godziny, gdzie, adres dokładnie, żeby wszyscy wiedzieli, gdzie należy szukać informacji, gdzie należy przyjść.
Zapraszam na Drzwi Otwarte Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, które odbędą się szóstego marca, czyli w piątek od godziny dziewiątej rozpoczynamy na Wydziale Ekonomicznym Plac Marii Curie Skłodowskiej pięć. Oprócz tego będą organizowane wydarzenia na wszystkich wydziałach uniwersytetu. Do godziny trzynastej trzydzieści program przewiduje te wydarzenia, natomiast oczywiście no, uniwersytet będzie stał otworem nie tylko w Drzwi Otwarte, ale również przy innych wydarzeniach, które będziemy organizowali jeszcze na przestrzeni najbliższych miesięcy.
No właśnie jeszcze taką, odnosząc się do tego, co, co pan powiedział na końcu, czy, że, że drzwi otwarte, jakby trzeba przekazać jakby taką jasną informację, że drzwi otwarte to nie jest jedyny dzień, kiedy można przyjść i ewentualnie uzyskać to, co jest interesujące dla potencjalnego kandydata, tylko że są, są jednostki, tak, są pewnego rodzaju miejsca, gdzie ci nasi kandydaci będą mogli się dowiedzieć również o możliwościach studiowania poza tymi drzwiami otwartymi, prawda?
Mhm. Oczywiście, tak, tak, tak. Tych wydarzeń uniwersyteckich jest bardzo dużo. W najbliższych dniach też będziemy organizowali Dzień Ziemi na Wydziale Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej. Również Dni Mózgu, które będą organizowane przez Wydział Biologii i Biotechnologii oraz Wydział Pedagogiki i Psychologii. Więc rzeczywiście tych wydarzeń jest bardzo dużo. Oczywiście dla osób, które są zainteresowane również poznaniem uniwersytetu online. To są webinaria, które już będziemy uruchamiać od miesiąca kwietnia, gdzie również będzie można no, za pośrednictwem czy to Facebooka, czy to innych, czy to innych kanałów social media dowiedzieć się czegoś więcej o naszym uniwersytecie. To też są targi edukacyjne, w których uniwersytet uczestniczy. No praktycznie wszystkie targi, które są organizowane we wschodniej Polsce, na pewno będzie się można zapoznać z tą ofertą i znaleźć reprezentantów uniwersytetu.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę i jeszcze raz serdecznie zapraszamy na Drzwi Otwarte.
Zapraszamy, dziękuję.
Dziękuję.